Prościej zainstalować kosiarki robota już się nie da. Tutaj jest to uproszczone do granic możliwości. Tak więc jeżeli macie prosty trawnik i nie chcecie się w ogóle bawić w jakieś kable, stacje, R T K i inne rzeczy, to to jest coś dla was. Zapraszam. SunSeeker V trzy. Takie urządzenie wjeżdża do mnie na testy. Kompaktowo zapakowane, czyli nie dostajecie żadnych palet i innych niepotrzebnych rzeczy przy przesyłce. Zabezpieczone na czas podróży dostajecie jedną taką broszurę, z której będziecie wiedzieli wszystko. Jak zainstalować stację bazową, jak uruchomić kosiarkę. Mamy również pakiety akcesoriów. W pierwszym pudełeczku znajdziemy wszelakie montaże, czy to do samej stacji bazowej, czy to do przewodu, czy to dodatkowej e, takiej wirtualnej bariery. Są to elementy niezbędne do zainstalowania tego całego systemu u siebie w ogrodzie. Uwierzcie mi, bardzo to prosto jest. Kolejna opcja to są magnetyczne tagi, które będą pozwalały na przemieszczanie się kosiarki pomiędzy różnymi obszarami. Wirtualna, tak naprawdę fizyczna, ale taka bariera, jeżeli będziemy chcieli część trawnika odgrodzić, żeby kosiarka tam nie wjeżdżała. Mamy taką możliwość, dostajemy już to w zestawie. W kolejnym pudełeczku znajdujemy zasilacz, który to całe urządzenie będzie nam zasilał. Tak więc oczywiście bierzcie pod uwagę, że potrzebujecie mieć dwieście trzydzieści w ogrodzie. Kolejna opcja to instrukcja obsługi. No i wchodzimy teraz już z samym głównym bohaterem, czyli z kosiarką. Przed przystąpieniem do użytkowania tego urządzenia zdejmijcie wszystkie folie zabezpieczające. Na froncie znajdziecie taką informację, gdzie najważniejsze rzeczy, czyli tak naprawdę trzy D binocular kamera, system unikania przeszkód będzie wyszczególniony i tutaj widzicie sam ten system, czyli kosiarka będzie widziała teren, po którym się porusza w trzy D. Będzie, nie potrzebuje nic, nic więcej, tylko czytelnego obrazu, o który będzie dbała wycieraczka. Macie dwa kontakty, dzięki którym kosiarkę podłączymy. Ona sama się zresztą będzie podłączała do stacji bazowej. Jest duży przycisk stop, który jest przyciskiem awaryjnym. Mamy panel, który jest zabezpieczony. Regulacja koszenia manualna w milimetrach od sześćdziesięciu do trzydziestu milimetrów, czyli od sześciu do trzech centymetrów. Panel sterujący razem z wyświetlaczem. W zasadzie użyjemy go pierwszy raz przy konfiguracji. Widzicie też potężne koła z wysokim bieżnikiem, tak więc kosiarka nie ma problemów, bo oczywiście ona już u mnie jeździ od dwóch tygodni po, z poruszaniem się po no, nawet bardzo nachylonych trawnikach. Tak więc ta przyczepność jest tutaj zachowana. Na froncie koło podporowe oraz pływający system koszący. Będzie on mógł pracować na trawnikach, które nie są najrówniejsze, ponieważ będzie unosił się nad nimi i dbał o to, żeby równo je skosić. Jeszcze raz widok kół od spodu. Mamy miejsce, gdzie zainstalowany jest akumulator.
No i tak jak powiedziałem, koła robią duże wrażenie i to, że dawały sobie radę, pomimo tego, że był wilgotny teren, u mnie mocno nachylony, wskazuje na to, że jest to dobrze przemyślane. W pudełku znajdziemy jeszcze jeden niezbędny element, czyli stację bazową, którą zainstalujemy na trawniku, tam gdzie kosiarka będzie się ładowała i spoczywała. Widzicie miejsca instalacji, są specjalne otwory, macie kod taki a la Q R, gdzie kosiarka z systemem wizyjnym rozpozna, gdzie ma zajechać i gdzie podłączy się do ładowania. Mamy przewód, który będziemy no, przeciągali gdzieś, gdzie mamy zasilanie i będziemy używali zasilacza. To wszystko jest, jak widzicie, wodoodporne. Przeklikajmy się jeszcze przed stronę internetową. Przypominam, że w opisie filmu zawsze znajdziecie linki do pełnej informacji oraz do aktualnych cen produktów, które tutaj u mnie trafiają na warsztat. No jak widzicie, tutaj jest prezentacja, właśnie wizja przyszłości z Vision A I. Kosiarka będzie analizowała nam powierzchnię, po której jeździ, będzie rozpoznawała, czy to jest trawa, czy to jest krawężnik, czy to są jakieś przeszkody i tak naprawdę sama będzie podejmowała wszelakie decyzje. My jesteśmy z tego absolutnie zwolnieni. Bardzo dobrze ten system działa u mnie, w moim, w moim otoczeniu nie, nie stanowiło żadnego problemu to, jak on się porusza. Jak widzicie, pokazane są te kamery, kamery, które widzą obraz w trzy D, to zresztą widać na tej wyższej prezentacji, że tutaj mamy takie jak gdyby profilowanie trzy D, jest zainstalowany system A I, który będzie pozwalał na rozpoznawanie różnego rodzaju przeszkód i widzieliście, że również jest wycieraczka, która będzie dbała o to, żeby system zawsze miał odpowiednią widoczność przez te kamery, z tego względu, że na nim głównie polega. Jak widzicie, że jest aktualnie sto sześćdziesiąt obiektów, które kosiarka rozpoznaje, omija, również oczywiście rozpoznaje zwierzęta i u mnie pies testował tą funkcjonalność, nie było absolutnie żadnego problemu. Zna swoje granice, czyli możecie faktycznie zaufać temu, że kosiarka u mnie jest taki scenariusz, że jest trawnik i bezpośrednio przy trawniku są tuje i nie ma problemu, kosiarka daje sobie z tym radę. Przeklikajmy się jeszcze przez drugą część prezentacji. System Ready to Go. Wrzucacie ją na trawnik i ona po prostu dzieja, działa. A I Vision, czyli rozpoznawanie przeszkód. Automatycznie podnoszące się ostrza, bez trudu radzi sobie w nierównym podłożem, automatycznie dostosowuje się do wzniesień i nierówności. Faktycznie u mnie teren jest wymagający i ta funkcjonalność działa. Zdolność do wspinania się, nachylenie do czterdziestu dwóch procent. Tak dokładnie jest. Koszenie jednym kliknięciem, generalnie właśnie to tak wygląda. Ciach, startujecie, podajecie PIN kod, bo kosiarka jest zabezpieczona PIN kodem przed niepowołanym, że tak powiem, dostępem. Możecie mieć dwie strefy koszenia, to też za chwilę zobaczycie. Brak przewodu ograniczającego, brak stacji R T K, omija wszystko. No, nie, u mnie nie było problemu, tam kilka różnych elementów zawsze na trawniku się znajdowało i nie było problemu z tym, żeby, żeby kosiarka chciała na nie najeżdżać. Zawsze je omija. No zobaczycie zresztą, jak ona się porusza, to wszystko będzie widać na, na filmach. Jak widzicie, te ostrza, które właśnie są w ten sposób skonstruowane, że nawet jak przejeżdża na jakieś przeszkody, na jakieś nierówności, to ten element pływający się podniesie. Macie szansę też dzięki tym magnetycznym tagom przemieszczać kosiarkę z jednego obszaru na drugi obszar. Tylko tutaj jest takie ograniczenie, że ten, ten, to miejsce, przez które będzie kosiarka przejeżdżała, musi być pomiędzy jednym a drugim tagiem oddalone maksymalnie o pięć metrów. Tak więc jeżeli macie szeroki chodnik bardzo, czy cały podjazd, może być kłopot, ale jeżeli macie standardowy chodnik gdzieś tam, czy ścieżkę w ogrodzie, to oczywiście problemu z tym nie będzie. Macie tą wirtualną granicę, wirtualną barierę, no i oczywiście będzie to wszystko sterowane aplikacją, wszystko działa z harmonogramem, tak więc montujecie, ustawiacie harmonogram, instalujecie na wiosnę, ściągacie ją do domu na jesień. Jest odporna na wodę, ma czujnik deszczu, czyli będzie można też tak to skonfigurować, że jak pada deszcz, a macie taki grunt, który jest gruntem no słabo spoistym i w deszcz niedobrze by było niszczyć trawnik, to też ona wtedy wam nie pojedzie i nic nie uszkodzi. Odsyłam do opisu filmów, poczytajcie sobie, więcej informacji tam w linkach znajdziecie. Tak więc przystępujemy do instalacji. Stację bazową instalujemy zgodnie z tym, co jest opisane w instrukcji. Kosiarka będzie się poruszała po obszarze wzdłuż na przykład krawężnika czy krawędzi koszonego obszaru, czyli trawnika, odwrotnie do ruchu wskazówek zegara. Tak więc musicie tak zrobić, żeby ona potem po zakończeniu wjechała wam w stację bazową i tam się naładowała. Umieszczacie stację bazową zgodnie z tym, co producent sugeruje w instrukcji. Kotwicie ją za pomocą w zestawie dostępnych takich kotew do gruntu. Podłączacie zasilanie. No i w zasadzie można <laughs> powiedzieć, że już kosiarka jest gotowa do pracy. Ja użyłem gumowego młotka, żeby nie, nie, nie niszczyć sobie ręki. Jeszcze końcowa weryfikacja instalacji. Czy dobrze jest to zrobione? Proszę bardzo, na chłopski rozum zrobione, odwrócona instrukcja i jest to zrobione. Wkładam kosiarkę do stacji bazowej, pozwalam, żeby się akumulator naładował. No i oczywiście pierwsze co to uruchamiamy tą kosiarkę i podajemy PIN kod fabryczny zero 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 zero. Tutaj widzicie czujnik deszczu, o tym mówiłem, że jak jest deszcz, to kosiarka nie będzie jeździła, nie będzie nam niszczyła trawnika. Pobieramy sobie aplikację do sterowania kosiarką ze sklepu Google'owego albo Androidowego, robimy dodaj kosiarkę, skanujemy kod Q R, który znajduje się na kosiarce.
Wtedy pojawia nam się urządzenie. Otrzymujemy również taką możliwość, że mamy cały poradnik wideo, jak tą kosiarkę zainstalować. Jeżeli nie chcemy instrukcji czytać, to tutaj dokładnie krok po kroku na filmie jest pokazane, jak tą kosiarkę zainstalować. Całego filmu wam nie pokażę, bo po co. Także u mnie kosiarka już się podłączyła. Wprowadzam PIN kod, który jest fabryczny, a następnie zmieniam go na swój PIN kod, tak jak gdyby ktoś podprowadził tą kosiarkę, to bez tego PIN kodu jej po prostu nie uruchomi. Po zmianie PIN kodu następuje podłączenie do sieci dwa i cztery G, czyli sieć Wi-Fi, ale na dwa i cztery gigaherce i instalacja aktualizacji najnowszej. Zachęcam, żeby zawsze produkt zaktualizować. Kosiarka gotowa do pracy, zajęło to dosłownie kilka sekund. Mamy możliwość sterowania. Byłem przekonany, że będziemy tworzyli mapę, ale okazało się, że w realnym scenariuszu to było tylko naciśnięcie przycisku i kosiarka sama zaczęła objeżdżać obszar zielony, czyli jeździ po zielonym, nie wjeżdża na krawężniki, nie zderza się z żadnymi przeszkodami. Nawet pies próbował przeszkadzać trochę tej kosiarce. Ona po prostu sobie objechała ten teren, który był zaznaczony i po objechaniu tego terenu już była gotowa do pracy, do koszenia, takiego na gotowo. Zero edycji jakichś map, zero czegokolwiek. Po prostu ją stawiacie, ona sobie objeżdża. Tu, gdzie będzie jeździła, łączy się z powrotem, parkuje na stacji bazowej i jest gotowa do e, pracy. Ja podczas tego pierwszego przejazdu za nią podążałem, nagrałem wam ten materiał, ale nie musiałem robić żadnej ingerencji. Wszystko się wykonało samo. Kosiarka gotowa do pracy. Przeklikajmy się jeszcze może przez apkę, żebyście wiedzieli, jakie są ustawienia. Minut pracy w tym tygodniu pięćset dziewięć. U mnie startuje od godziny dwunastej, tak żeby sobie trawa całą wilgoć wchłonęła. Tak ustawiłem harmonogram. Możemy rzucić okiem na mój harmonogram i między dwunastą a godziną osiemnastą kosiarka może pracować. W tym przypadku jest to tak robione, że kosiarka po prostu od dwunastej zaczyna pracę, kosi, wraca, ładuje akumulator, znowu kosi, znowu wraca, znowu ładuje akumulator i w tym przedziale po prostu non-stop jeździ, ładując akumulator i rozładowywując akumulator na maksa. Tak więc u mnie w tym, w tym obszarze kosiarka sobie jeździ. Najczęściej to jest godzina, ponad godzina pracy, godzina ładowania, godzina pracy, godzina ładowania. Tak ten harmonogram jest tutaj wygenerowany. Mamy również dziennik pracy, możemy zobaczyć, jak to wyglądało. dwadzieścia dziewięć godzin trzydzieści osiem minut jeździ i mamy wszystkie statusy, jeśli chodzi o, o przejazdy kosiarki dostępne, czy, czy wszystko było tak jak trzeba. I jak widzicie, ona startuje dwunasta, trzynasta osiemnaście się ładuje, potem o czternastej pięćdziesiąt cztery znowu jedzie, znowu się ładuje koło szesnastej, znowu o siedemnastej wyjeżdża, no i o osiemnastej wraca do ładowarki, bo jest koniec harmonogramu pracy. Tak więc tak to u mnie wygląda. Jak widzicie, tych przejazdów było naprawdę sporo. Miałem kiedy tą kosiarkę poobserwować. U góry macie status połączenia Bluetooth, Wi-Fi oraz stopień naładowania baterii. Bluetooth, jestem za daleko, Wi-Fi działa cały czas, bo mam zasięg w ogrodzie. Jak nie macie Wi-Fi w ogrodzie, to możecie wtedy sterować Bluetoothem, po prostu zmienić harmonogram, będąc w, w pobliżu kosiarki i potem ona już tego Wi-Fi tak naprawdę nie potrzebuje. Macie też przycisk do sterowania ręcznego, ale musicie być połączeni Bluetoothem oraz przycisk do koszenia obwodowego, czyli tak zwanych krawędzi. Jeśli chodzi o ustawienia, to macie ustawienia pracy i ustawienia urządzenia, jest harmonogram, odległość przycinania krawędzi ja robię, żeby zamknął, opóźnienie, jeśli chodzi o deszcz, to pięć godzin, poruszanie się po krawędzi również mam włączone. Jeśli chodzi o urządzenie, to tu są takie podstawowe kwestie, łącznie z kwestią istotną, czyli aktualizacją oprogramowania. Tak więc jak widzicie, nie ma tutaj żadnej mapy, żadnej edycji mapy, po prostu kosiarka polega na tym, co widzi i w ten sposób pracuje. Dla Was to jest tylko kwestia rzucenia jej na trawnik, podłączenia zasilania i w zasadzie wszystko dzieje się już samo. U mnie bardzo dobry poligon doświadczalny, jeśli chodzi o kosiarki roboty. Jak widzicie, ten trawnik nie jest specjalnie równy, nie jest specjalnie płaski, dodatkowo ma dość wysokie wzniesienie, tak więc tutaj każda kosiarka musi się wytężyć, żeby dać radę, szczególnie no, jeżeli jest wilgotny teren, to czasami się zdarzało, że taka kosiarka potrafiła się ślizgać. Tutaj ten problem nie występuje, działa to bardzo, bardzo dobrze. Ona porusza się nieregularnie, czyli to nie jest taka kosiarka, yy, która, której wyznaczacie, że ma kosić paski poziome czy kaski, pa, paski pionowe. Ona jeździ w taki, no można by powiedzieć, nieregularny sposób. Zresztą zaraz zobaczycie to na timelapsie, ale widzicie, że ona wykrywa tutaj, nie ma takiego krawężnika, tylko są krzewy. Ona wykrywa, że tam są krzewy, nie podjeżdża, nie wjeżdża, nie wjeżdża mi w tuje, nie przekracza granic. Po prostu porusza się w zasadzie tak, jakbym sobie życzył, żeby się poruszała. Wygląda na to, że dzięki temu, że tak kosi nieregularnie, to będzie problem z jakimiś wyspami, jakimiś niedokoszonymi częściami trawnika, ale jak widzicie, to nie występuje. Przy pierwszym, drugim czy trzecim przejeździe może jeszcze tam się znajdują takie miejsca, gdzie ta kosiarka nie przejedzie i widać tą nieco dłuższą trawę, ale później po kolejnych przejazdach można przyjąć, że cały teren jest wykoszony i u mnie nie było problemu, wszędzie było płasko, gładko i dobrze wykoszone. Tutaj również podjeżdża, jak widzicie, do tuj. Też nie ma takiej granicy dobrze widocznej, ale wyczuwa, że jest przeszkoda, ma tą możliwość widzenia w trzy D, zawraca i kolejny przejazd, kolejny pasek. Tutaj macie wspomnianego timelapsa, żebyście widzieli, jak kosiarka się porusza i to, co mówiłem, porusza się nieregularnie, czyli nie macie tu możliwości ustawienia, że będzie wam kosiła w pasy pionowe czy poziomie. Ona kosi gładko, równo. Nie widać dzięki temu, że kosiarka gdziekolwiek jeździła, tak więc można powiedzieć, że Jeżeli ktoś chce mieć taki po prostu gładki trawnik, to jest to dla niego idealne rozwiązanie, bo nie jest ten przejazd regularny, trawnik cały jest skoszony, a nie widać tych przejazdów, ponieważ one jak gdyby się nie powtarzają, nie wyjeżdża ona takich gotowych ścieżek. Widzicie zegar w rogu, oczywiście to jest wszystko w przyspieszonym tempie, żebyście mogli sobie poobserwować, jak działa taki przejazd. I tutaj jeden cykl baterii jest zużyty, czyli można powiedzieć, że ta bateria godzina piętnaście, godzina osiemnaście, godzina dwadzieścia wytrzymuje, żeby objechać taki dwieściepięćdziesięciometrowy trawnik. No i tak jak powiedziałem, jeżeli macie ustawiony harmonogram od dwunastej do osiemnastej, tak jak w moim przypadku, to najczęściej są to trzy takie przejazdy. Możecie sobie oczywiście ustawić dłuższy ten harmonogram z tego względu, że urządzenie jest absolutnie ciche, nie wyda-, nie wydaje żadnych dźwięków. No to podobnie jak z samochodem elektrycznym, który też jest dużo cichszy od spalinowego V osiem. No i tutaj jest podobnie, czyli ona może jeździć również w niedzielę, święta, bo tak naprawdę sąsiedzi, czy nawet wy, będąc gdzieś nieopodal tej kosiarki, nawet nie zauważycie, że ona jeździ, bo jest po prostu absolutnie bezgłośna. Możliwość konfiguracji dwóch obszarów widzieliście już na prezentacji. Wygląda to tak, że z jednej strony stawiacie jeden tag magnetyczny, z drugiej strony drugi tag magnetyczny i kosiarka się porusza pomiędzy jednym a drugim tagiem magnetycznym. U mnie niestety ta odległość jest za duża, bo maksymalnie to jest pięć metrów, u mnie jest ponad dziesięć metrów, tak więc tej funkcjonalności nie wytestowałem, ale macie tagi magnetyczne, macie też wirtualną granicę. Ta wirtualna granica też jest wyposażona w dodatkowe możliwości połączeniowe, czyli jeżeli chcielibyście dwie ze sobą złączyć, to możecie je połączyć. Oczywiście są też haczyki, którymi będziecie to kotwić do gleby. Jeżeli macie jakiś element do wygrodzenia, nie wiem, oczko wodne, jakieś, nie wiem, uprawę sałaty czy coś u siebie w ogródku i nie chcecie, żeby gdzieś kosiarka wjeżdżała, to nadal jest taka możliwość, po prostu układacie tą wirtualną, znaczy nie wirtualną, fizyczną granicę magnetyczną i e, tam kosiarka tej granicy przekraczać nie będzie. Tutaj wyznaczyłem taką wirtualną granicę. Prawy górny róg. Widzicie, że też pies wchodzi tutaj w interakcję z kosiarką i ten prawy górny róg jest, e, dla was prawy górny róg jest omijany przez kosiarkę, ona tam nie wjeżdża z tego względu, że jest tam położona ta wirtualna granica. Tak więc ona po ułożeniu, jak ją widzieliście, układali, układałem, to była widoczna, ale tak naprawdę na trawniku w momencie, kiedy ta trawa no, u mnie jest koszona na trzy i pół centymetra, zupełnie jest niewidoczna i kosiarka w ten rejon absolutnie wjeżdżać nie będzie. Tak więc jak macie jakieś sekcje, gdzie byście nie chcieli, żeby kosiarka wjeżdżała, to wygradzacie je i u mnie ten prawy górny róg w okolicy jest wygrodzony i kosiarka nie przekracza tej linii. Oczywiście robiłem to tylko na czas prób, bo później to zdjąłem, żeby jednak mieć cały trawnik ładnie wykoszony.
Słuchajcie, to tyle w tej mojej prezentacji, w moim teście tej kosiarki. Tak jak żeście widzieli, jest to naprawdę najprostsze chyba rozwiązanie, jakie jest na rynku. Jeżeli macie jakiś trawnik, który nie wymaga jakiegoś szczególnego mapowania, wyznaczania, wygradzania konfiguracji, tylko macie prosty trawnik, no to rzucacie tą kosiarkę i ona sobie doskonale sama daje radę. Tradycyjnie zachęcam Was do komentowania, zachęcam Was do oceny filmu, subskrypcji kanału, jak i odwiedzania strony test hub kropka p l.